Witajcie w szóstym już odcinku Let's Play Half-Life. Niestety usunęły mi się save'y i musiałem tak jakby dojść tu od nowa, więc różnice mogą być w stanie amunicji i tym podobne. A że musiałem zrobić to szybko, więc przyszedłem to no po prostu na cheatach. Tutaj w oknie G-Man w ogóle. Gania mnie ten monstrum. Nie wiem. Strasznie mocno bije, więc sobie czytam i pobiegnę tutaj od razu. O. Udało mi się. Szkoła się zaczęła. Oczywiście, jak zawsze, plan nikomu zapewne nie odpowiada. Mi również. Może i mam mało godzin, bo maturka w tym roku, ale mimo to jest idiotycznie ułożony. Bo na przykład mam na przykład we wtorki 6 lekcji, szybko w środy 2, później w czwartek 7, w piątek 7, w poniedziałek 8. No więc jest to trochę głupie. Zamiast mieć porówno godzin mam akurat tyle, że każdego dnia bym miał po 6 i jednego 5. Aha. Wow. A tu on nas zaatakuje, to tam nie idę. Musimy włączyć zasilanie, żeby pojechać tym pociągiem. On ma nas zabrać prosto na powierzchnię. O, jeszcze jeden. No, więc idziemy prosto przed siebie. To on chyba tak łazi, że tak się wszystko trzęsie. Jeszcze nie wiem, jak go będę musiał pokonać. No tego rozdziału również nie pamiętam. Wow, nie tak. O, no to w ogóle było mądre. Dobra, teraz trafię.
O, chyba same chciały strzelić we mnie i trafiły w te śmieszne skrzynki. Znaczy beczki. O, tu sobie. O, żołnierz. Co? Nie wiedziałem, że jak strzelę do tego, to mu pomogę. Głupie. O, granatniki. Znaczy granaty do naszego granatnika. Budowanego w karabin. Twardzi są. Jakich granat nie zabija. O. Denerwujący ten dźwięk. O, mam. Znalazłem bełty do kuszy. Bełty, tak, bełty. Ale kuszy chyba tutaj jeszcze nie znajdę. No nie. Ale wyglądają tak samo jak magazynki do karabinu, tylko z kolcami. O, trafiłem idealnie. Coś tam krzyczał skład, to pewnie jest ich tu więcej. Dobra. Będę se... Nie rozumiem tego. Jak oni mogli to wszystko przeżyć. Dobra. Zacznę od tego, że tu postawię minę. No. Widzieliście to? Granat pod siebie i uciekł.
Zapiszę sobie, bo jadka niemiłosierna. O. Jeszcze ten. Pójdę tu, zobaczę. Dobra. Tu nic nie ma, zapiszę sobie. Się naładuję. <clears throat> Pewnie mam iść na dół. Ale... Jak ja mam tam przejść? O. Co to? A, pewnie do wody mogłem skoczyć, ale no. Mój sposób też był dobry chyba. A te pieski, one nic nam nie robią, dopóki nie wybuchną i można tak sobie obiegać. To mogę sobie podbiec do nich? A trochę im to zajmuje, zanim się naładują, więc nie będę tracił nawet... O, w coś wskoczył, bo wybuch słyszałem. No cóż, za mądre też nie są, jak widać. O, ktoś napisał do mnie na Steamie chyba, jak dobrze słyszałem. Zapomniałem stać się niedostępny. I znowu. Mam nadzieję, że nie będzie spamował, bo będziecie słyszeć te pip, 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 pip co chwilę. O, tam coś nie działa. To pewnie muszę iść tutaj w dół jeszcze. Wow. Ale dostałem strzała. To jakieś takie robaczki pływają w tej wodzie. O. Tutaj. Blokowało pompę. Skrzyneczki. O, wody. Odpompowało wodę i chyba teraz mogę włączyć tam ten przycisk. O. Dobra. <coughs> I teraz Dobra, tu chyba żołnierze przyleźli do mnie. Na dół. O, wybuchła, dobra. Myślałem, że już sam postawiłem sobie minę i będę musiał ją omijać.
Przygotuję sobie shotguna. Nic to nie dało, ale... No, to też sam siebie wysadził, też bardzo mądrze robi, ale mi też się to zdarza, więc nie będę się z niego śmiać. Chyba nawet nagrałem. Tak, nagrałem przed chwilą, jak się wysadziłem. Dobra, tu jakaś amunicja, jakieś granaty, miny i tym podobne. Więc... O, i tu coś? A takie coś, dobra. To już mogę wracać chyba tam do tego stwora wielkiego. Ale jak się do niego dostać tak, żeby mnie nie zjadł? Zapiszę sobie lepiej. Dobra. Teraz szybko skoczę. I tutaj na górę trzeba było iść, tak. Tu to rozwidlenie to sobie zapiszę. O. Tutaj przez przypadek nacisnąłem escape, to będzie zamrożony ekran na chwilę. Nie w tą stronę widocznie miałem biec. Tu.
Co ja tu mam zrobić? Co ja mam zrobić? Jezu. Wow. Dobra. To to miałem zrobić. Aż dużych strat w postaci życia i tego naładowania, że tak powiem, tego kostiumu nie mam. Więc nie będę wczytywał sobie gry. O, pociąg. Oj, tu jest włączony prąd, to mnie kopie, jak potem łażę. Gdzie to się obkręca? A, dobra, wiem. To nie było od włączenia prądu, tylko od tego. No. Teraz sobie mogę tu wjechać. Pobiec znowu z powrotem tam. A tu jest, o. I jeszcze raz nacisnąć. I gotowe. I tu już chyba będzie koniec tego rozdziału. Więc ja się z wami żegnam. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.